Cześć, witajcie. E, przychodzę do Was z haulem z Carrefoura i kupiłam tak. E, to jest kasza bulgur przeceniona z trzy siedemdziesiąt pięć na złoty sześćdziesiąt dziewięć, kasza gryczana biała, nieprażona. Długo już takie nie jedliśmy, więc kupiłam. Jest przeceniona z trzy dziewięćdziesiąt dziewięć na złoty osiemdziesiąt. E, dalej dwa razy jogurty pitne truskawkowe w cenie złoty czterdzieści osiem, przecenione z trzy dwadzieścia dziewięć. E, jogurt pitny mango marakuja, e, z, po złoty siedemdziesiąt jeden. E, ser żółty po, po trzy pięćdziesiąt dziewięć. E, też to jest przecenione. E, normalnie kosztował osiem złotych dziesięć groszy. A słuchajcie, tutaj jest mleko bez laktozy, półtorej procent. Trochę się spieszę, bo zupę nastawiłam. Stawiłam na zupę mięsko i muszę tutaj zrobić kilka rzeczy. Ale tak, marchewka do zupy właśnie, cebula do zupy, dwa razy kiwi, czyli witaminka C. I chcę Wam pokazać, jakie biorę suplementy. Dostałam, że tak powiem, zielone światło. Tak, Niuniu, tak. Od pediatry, że mogę brać witaminę C. Ja karmię piersią i dlatego mówię o tym zielonym świetle. O tym, że mogę brać takie, połykać je, takie suplementy. I cytrynian magnezu sto dwadzieścia pięć miligramów z, B, z witaminą B sześć. I do tego jeszcze witamina D trzy K dwa Forte doktora Jacobsa. To są wszystko um, organiczne suplementy. Mamusia mi kupiła. Dziękuję Ci bardzo, mamuś. I słuchajcie, śniadanko dla syna. Paróweczki. Chlebek ze słonecznikiem, z masełkiem, z serem żółtym, z jajeczkiem gotowanym, do tego ogóreczki kiszone zrobione przez moją mamunię i um, pomidorek. Tutaj jeszcze się rozmraża chlebek dla nas na dzisiaj. I słuchajcie, a za te zakupy tutaj zapłaciłam dwadzieścia jeden trzydzieści dziewięć. Także tak, to wszystko. Bardzo Wam serdecznie pozdrawiam i życzę Wam miłego dnia. I jeszcze tylko chcę powiedzieć o jednej rzeczy, bo mi się przypomniała. Dostaliśmy miód nektarowy. Jest to miód faceliowy ze sklepu Miód Dobry w Warszawie. On jest na Kenie, możecie sobie wygooglować. Także tak. Bardzo Was pozdrawiam. Łapkujcie, komentujcie i subskrybujcie mój kanał. Pa, pa!